A tutaj już PANASONIC monoblokowy. I taki oto sterownik.
Ale co, że jest.
Problem jaki był? Był taki, że nie dogrzewało wody do optymalnych temperatur, ale grzanie domu i temperatura w domu w porządku. Czyli trzeba przejść do ustawień serwisowych i ustawić na nowo. No i dobra, mamy sterownik pompy ciepła PANASONIC Monoblock. To jest z serii chyba F, z tego co pamiętam. Tu jest taki krótki opis. Podstawowe funkcje jakie są, ale my przechodzimy, mamy pierwsze uruchomienie i chcemy sobie ustawić, zrobić przegląd ustawień. Tutaj już posłużymy się instrukcją obsługi tego sterownika. Chwilunia. I tak, żeby włączyć tutaj opcję serwisową, musimy przytrzymać check i set. 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy w opcję pierwszą, czyli podłączenie termostatu pokojowego. Tutaj nie ma termostatu pokojowego, więc jest zaznaczone no. Idziemy dalej. Opcja druga to jest wybór wielkości dodatkowej grzałki w module zewnętrznym. Tutaj nie mamy opcji wyboru. Set naciskamy, żeby zmienić. Tutaj nie mamy możliwości zmiany, bo jest grzałka 3 kW, więc nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Przechodzimy do opcji kolejnej, czyli zabezpieczenie przeciwzamrożeniowe obiegu. Tutaj pompa ma być zabezpieczona przeciwzamrożeniowo, czyli jest. Idziemy dalej. Podłączenie zasobnika. Jest zasobnik, więc daliśmy, że opcję tak. Idziemy dalej. Priorytet panelu solarnego. Tutaj nie ma solarów, więc jest zaznaczona opcja nie. Czas ogrzewania domu. Tutaj jest ustawiony maksymalny czas 3 godziny. Można to sobie zmienić, klikając Select i wydłużyć na przykład do 4. Sejwujemy. Lecimy dalej. Kolejna opcja to jest czas wygrzewu zbiornika. Tutaj godzina niech sobie będzie. Idziemy dalej. Kolejną opcją mamy dodatkowa grzałka wody w zasobniku. Tutaj nie mamy zbiorniku ciepłej wody użytkowej grzałki. Jeszcze sobie to zweryfikujemy, to też pokażę na nagraniu. I mamy regulator czasowy I mamy co? Tutaj jest jeszcze STR opcja, czyli sterylizacja, czyli dezynfekcja zbiornika. Natomiast my wyłączamy, bo tutaj klient jest cały czas w domu, powstanie bakterii Legionella raczej jest niemożliwe, więc po prostu ta opcja jest wyłączona. I grzałka tacy skroplin, jej nie ma przy agregacie. I co tu mamy dalej? Dry, czyli suszenie betonu, czyli to jest opcja suszenia betonu. I tyle. W zasadzie tutaj więcej opcji serwisowych nie ma. A my za chwilę przechodzimy do podstawowych ustawień ciepłej wody użytkowej i grzania delty temperaturowej grzania oraz wykresu krzywej grzewczej. Sterownik po dłuższym upływie sam właśnie wróci sobie do trybu standardowego. Żeby przejść do opcji ustawień grzewczych, to klikamy set 5 sekund i tu już mamy opcję ustawień na początek niskiej temperatury, czyli tutaj jest low, czyli temperatura niska, jaka może powstać przy agregacie. No tutaj mamy maksymalnie minus 15, no tutaj mamy drugą strefę klimatyczną w Polsce, więc tutaj nawet i 18 się pojawi, ale generalnie jest 15, więc sejwujemy, idziemy dalej. Ustawienie temperatury wysokiej, od której pompa startuje grzanie, jest 15, tu chyba też zbytnio nie mamy nic, jest 15 albo plus 15, więc no wysoka, no to maksymalny zakres dajemy między minus 15 a plus 15, sejwujemy set. Idziemy dalej, mamy temperaturę niską, znaczy inaczej, temperaturę wody, jaką chcemy, żeby pompa dawała nam przy niskiej temperaturze. Tutaj mamy ogrzewanie podłogowe, więc maksymalną temperaturę, jaką możemy dać na ogrzewanie podłogowe, czyli tutaj ustawiamy 40 stopni, nie więcej, żeby to było wynikowo już na posadzce gdzieś 36, nie więcej. O, znowu nam wróciła opcja, więc klikamy set 5 sekund, bo nam wróciło do tu 40. Teraz idziemy dalej, czyli temperatura, przy której jak jest wysoka temperatura przy agregacie, czyli te 15 stopni, jaką chcemy, żeby szło na ogrzewanie podłogowe. No to tutaj zalecam dać 25-26. I teraz to jest minimalna temperatura zasilania, a maksymalna będziemy mieli 40. Możemy tutaj zmienić ją w zasadzie do 25 najmniej.
Ale ja tutaj zostawię 26. Sejwujemy. Idziemy dalej. Tutaj mamy temperaturę, w której określamy, przy jakiej temperaturze zewnętrznej agregat, znaczy pompa ciepła ma się wyłączyć. Czyli analogicznie, jeżeli jest 16 stopni na dworze, nie chcemy, żeby pompa ciepła już grzała. Jeżeli ta temperatura zejdzie do 14 stopni, to pompa się będzie uaktywniać. Jeżeli będzie plus 17, to pompa nie będzie pracować w trybie ogrzewania domu. Tu też można wejść, sobie zmienić tę temperaturę na 17, na 20. Ja uznaję, że to niech sobie będzie 16 stopni. I tu mamy temperaturę zezwolenia pracy grzałki w trybie ogrzewania. Tutaj pompa ciepła jest dobrana na punkt biwalentny gdzieś minus 7, ale my jej zezwolimy pracę grzałki dodatkowej już przy minus 5. Też można wejść selektem, ustawić, zmienić. I ostatnia z opcji w zasadzie to jest ustawienie temperatury zbiornika. Tank. Czyli my tutaj, klient chce mieć okolice 48 stopni cały czas na zbiorniku ciepłej wody użytkowej. I w zasadzie to by było tyle.